Siemanko, moi drodzy, ja jestem Żyła, to jest projekt Urbex. Dzisiaj znajdujemy się w pięknym, opuszczonym zamku. Także lecimy z koksem. To ja was tu poprowadzę. Robię robotę. Ja nie mogłem się z kamerą dogadać. A, czyli tamto piętro mamy wyłączone pewnie z użytku.
Tak, mówiła, że...
Ciulow. Ale cóż. Tutaj Basia sobie działa. <laughs>
Dokładnie.
Basia jest specem od zdjęć. Mogę polecić śmiało, z czystym sumieniem. Mam nadzieję, że mi się nie będzie zbytnio ręka, moi drodzy, trzepała. Staram się jak najbardziej. Zwróćcie uwagę, jakie tutaj są jeszcze pozostałości. Powiem wam szczerze, że jesteśmy tutaj, można powiedzieć, no nieco legalnie, a tutaj Marcel. <laughs> I wszystko jasne. O, kolejne rewelacyjne pomieszczenie. O, nawet się misiu trafił, patrzcie. Siemanko. Co tam? Chłopie. Fotka z misiem musi być. Ale kurczę, jakie to wszystko jest fajnie zachowane. Samo kurczę te fotele.
Te drzwi fascynujące.
No. Myślę, że na pewno nie są takie stare. Pewnie, że to. Stolik ze świeczkami. Można powiedzieć, że nie znam szczególnej historii tego pałacu, tego zamku. Lecz jest on, można powiedzieć, ogólnodostępny dla zwiedzających, także tym razem jestem tutaj legalnie. Ale mimo wszystko naprawdę warto było przyjechać tyle kilometrów, żeby go zobaczyć. Ja jeszcze przy okazji, jak tutaj będę z wami rozmawiał, pstryknę sobie parę foteczek, bo tym się, można powiedzieć, też zajmuję. <clears throat> Filmy filmami, ale fotki też muszą być.
O, pięknie. Tak wyjątkowo nie będziemy może grzebać, że tak powiem, po...
Jak tam jest pusto, to ja wejdę.
Tak? No pewnie. Nie ma to tamto.
Można i tak.
No kurczę, panie, raczej.
Nagrywasz na YouTubie?
Wiesz, to też wrzucam, no.
To podlinkuj Instagrama mojego.
Zachęcam, bo tutaj Marcin prosi też, że twój Instagram.
Co? Co?
Twój Instagram.
Szpak Urbex.
No i wszystko jest. Także wiecie, co robić. Jest mi się bez kitu, mi się tak ręce trzęsą, że mam nadzieję, że te zdjęcia wyjdą ogólnie dobre, bo no raczej nie chciałbym mieć lipy, że tak powiem, bo kurka wodna, nie po to też tutaj przyjechałem, żeby po prostu, żeby zdjęcia były, że tak powiem, złej jakości, dlatego staram się robić jak najlepsze, ale efekty zobaczycie u mnie na ŻYŁA Project Urbex, zapraszam. Teraz przedstawię wam jedno, można powiedzieć, tak jakby najpiękniejsze pomieszczenie chyba w tym pałacu, prawdopodobnie, także zapraszam was serdecznie. Zobaczcie, jak to genialnie wygląda. Tada! Pięknie się to prezentuje. Coś genialnego. Ten stolik z tą zwaną taką zastawą. Kurczę, to są prawdopodobnie świeczniki, ale no naprawdę robią genialną robotę. Proszę bardzo. Takie jeszcze starodawne. Ale widać, że one są... Bardziej bym powiedział, nie zdziwiłbym się, gdyby się okazało, że po prostu jest to w pewnym sensie odrestaurowane. Ale tutaj oczywiście wiadomo, brakuje jednego elementu, czyli wiadomo, podparcia. Tutaj mamy kolejną zastawę ze świecznikami. Genialne. W ogóle kurczę, tutaj to wszystko, te rysunki, to robi naprawdę po prostu, no zresztą jeśli tutaj kiedyś przyjedziecie, to naprawdę, no po prostu ciężko to wszystko opisać w słowach. Tutaj trzeba tylko i wyłącznie przyjechać samemu, żeby to wszystko zobaczyć. Tutaj mamy taki ozdobny kominek. A tutaj, moi drodzy, skrzypce, które też, kurczę, naprawdę idealnie pasują, można powiedzieć, do tej komódki.
No powiem wam, że przyjeżdżając tutaj wiedziałem na co się pisze, ale nie wiedziałem, że aż tak. Także śmiało mogę polecić to miejsce. A warto przyjechać tutaj dosłownie naprawdę, warto przejechać każdy kilometr, żeby się tu znaleźć. Lecimy dalej.
Teraz KFC.
Znajdujemy się w ostatnim pomieszczeniu. W zasadzie mieliśmy do dyspozycji tylko jedno piętro, można powiedzieć, ale mimo wszystko i tak było naprawdę warto. Teraz znajdujemy się, można powiedzieć, w jednej z takich sal, które są też ozdobione. Kurka wodna, teraz zauważyłem. O, może tak będzie lepiej. Zwróćcie uwagę na to. Jaki piękny, kurczę, tutaj. To jest żyrandol? Ja bym się kłócił, ale nie da. No powiedzmy, że...
Chociaż to nie jest, nie, to nie jest kabel. Nie, to nie ma kabla.
Ciężko powiedzieć, ale
Na pewno to jest.
na pewno to jest żyrandol, że sytuacja opanowana. Tutaj mamy jeszcze obrazy.
Ja wiem, co to jest.
Jak tutaj wyglądało jeszcze przed opuszczeniem tego miejsca.
Widziałaś takie rzeczy? Żeby 700 tutaj musisz plastiki?
Naprawdę. Tutaj tak samo nie wiem naprawdę, co to jest, nie będę się tutaj wypowiadał, ale świeczki. Jak widać, świeczki nie robią tylko klimatu w nocy, ale tak samo w ciągu dnia. A tutaj... A to kurde, co to jest? Ale to jest do drukowania hajsu. <laughs> A tak serio.
Tak, La Casa de Papel.
No właśnie, a tak szczerze powiedziawszy, nie mam pojęcia, nie będę się wypowiadał. Ale moi drodzy, tutaj możemy zakończyć przygodę po tym pięknym zamku. Mam nadzieję, że ten film wam się spodoba. Zostawcie suba, łapeczkę w górę. Zapraszam na ŻYŁA Project Urbex. Tam publikuję zdjęcia właśnie z takich miejscówek. I mam nadzieję, że widzimy się już wkrótce. Także nara.